Okej, no to zaczynamy. Pierwsza pozycja: Felix i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi, Rafał Kosik. Tak stwierdziłem, że zaczniemy od tej książki, ponieważ niedawno wszedł do kin film Felix, Net i Nika oraz Teoretycznie Możliwa Katastrofa. Jest to druga część tej serii. Film jest podobno beznadziejny, ja się nie wypowiadam, bo jeszcze nie widziałem, ale głosy nie są zbyt pozytywne, co nie zmienia faktu, że cała seria jest po prostu świetna. Rafał Kosik jest polskim pisarzem, fantastykę pisze, przede wszystkim właśnie dla młodzieży. Bardzo fajna sprawa. Felix jest młodym wynalazcą, Net jest genialnym informatykiem, a Nika ma pewne nadprzyrodzone zdolności. Książka nie jest jakoś specjalnie długa, około 350 stron, a czyta się naprawdę jednym tchem. Jest napisana współczesnym językiem, jest naprawdę momentami śmieję się przy niej na głos. Bardzo fajną sprawą jest, że wszystkie ilustracje w środku, nie wiem, mam nadzieję, że było dobrze widać, są robione własnoręcznie przez autora, więc mniej więcej możemy sobie wyobrazić, o co chodziło. Jeszcze w każdej recenzji będzie taka część, mini część, jaka jest historia tej książki w moim przypadku, skąd ją dostałem. Tą książkę dostałem na gwiazdkę od rodziców, nie wiem, 3-4 lata temu. No myślałem, no wiadomo, ja się zawsze ucieszę z książki. Ale książka, przeczytam i będzie fajnie. Przeczytam, zapomnę, nie? A okazało się, że wcale nie, bo książka naprawdę mnie wciągnęła. No i zaraz potem się zorientowałem, że jest więcej części, kupiłem, kupiłem, no i w tym momencie właśnie mam ich 10. <laughs> Książka dostała nagrodę, została książką roku 2005, więc to już o czymś świadczy. No i sam fakt tych licznych kontynuacji i że jest naprawdę popularna. W każdym razie polecam Felix, Net i Nika, Rafał Kosik, Miłosz Konarski.